Chodź od razu na sajda. To jest zatyka tą
Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku e, C S A na kanale. Chciałem powiedzieć Overwatcha, nieważne, <laughs> i ze mną jest Sewer.
Witam. Ja patrzę się tego, a ty się patrz tam. Czy coś nie idzie.
Chyba mid idą.
Okej, to ty patrzę się. To ci powiem, żebyś pomógł. Wyszli, wyszli! Zeskoczył! Jeden nie żyje.
No i nice.
Bo się zabił.
Tylko ciekawe czy...
Drugi jest tutaj. Jest drugi, drugi. Nie pikuję, nie pikuję, na spokojnie. Nie pikuj, nie pikuj, po co? Nie podchodź. Tak w dwójkę jesteśmy. I się jed... Zostaw dzika. O cholera. U mnie też jeden. Aj.
Nie no.
Dobra, była runda eko, no.
Kurde, z bizonem na mnie to tak być nie może. A teraz to ja lecę już na całość, wiesz?
Nie podchodź, nie podchodź. Wyjdzie na blisko. Brawo.
No kurde, minus osiemdziesiąt cztery musi z tym pierdolonym bizonem cały czas tak. Ej, no daję takie heady z tego bizona, że to jest niemożliwe. Zostaje osiemdziesiąt cztery strzały, e, czy osiemdziesiąt cztery w pięciu i nie ginie. Czy powinien zginąć z takiego.
A, u mnie coś na życie stoi. Uważaj, dobrze. Brawo. Dobra, eko, good girl.
Easy.
Eko grali sobie tak.
Hmm. W końcu coś się działo.
U mnie jest, tam gdzie jest jeden? Ja się tutaj wceluję.
No, ten granat nie poszedł tak jak chciałem chyba. Cio, ja się siebie oślepiłem.
Spawna. No!
Ile?
X-em, kuźwa, walone, trzydzieści H P.
Ile?
Ma tylko.
trzydzieści H P ma.
Wziął tego. Kołach, uważaj. O, ich tu nie ma.
Skąd on wiedział, że ja tu jestem?
Macie.
Nie, skąd?
Wow. Nie skąd wiedział, po prostu rzucił granat, no. Ryzykowałeś tym, że zostawi, zostałeś tam.
To się bał ciebie to jest.
Kurde.
Właśnie, nie idź, nie idź. Spokojnie.
Dobra, cofam.
To ja właśnie to zobaczę z spodu.
Dobra, jest.
Dobra, jest taki jest. Właśnie. Brawo. Ty masz H P?
Stuwa. Podchodzi chyba. Ta, dwadzieścia cztery w jednym dostał.
I X.
Kurde, to jest niemożliwe, że on dostaje tylko dwadzieścia cztery.
Tak mówię na spokojnie. To jest X M! Palona. Ja nie na... Dlatego nienawidzę X M-ów.
Jeszcze wziął kałacha mojego.
Dobra, czekaj, ja... Aj! czterdzieści osiem w jednym. Drugi mnie załatwił, co miał S G.
Super.
To jest słabe.
No, przegraliśmy ten mecz.
Ja muszę chłopie. Musisz pojedynki wygrywać.
Patrzysz.
Musisz pojedynki wygrywać.
No właśnie. Musisz. <laughs> A jak ktoś nie umie, to ma problem. Sprawdzam. C T nikogo.
Ej! Co? Pomóż mi, a nie kurde, nikogo nie ma.
<laughs> Myślałem, że nikogo nie ma.
Ja se strzelam, a ty nikogo nie ma.
Dobra, mam wygraną rundę.
Iś to jest mózg, no.
<laughs> No widzisz, no. Tak to jest.
Agent.
<laughs>
Będą podchodzić. Jeden? Już też drugi. Ej, tu.
Nikogo nie spotkałem.
<laughs> To się liczy.
Tak, bardzo.
Dobry był ten odcinek. Teraz dołem oni znów pójdą górą. Powoli teraz shift, shift.
O, wcześniej poszedłem ten, to nikogo nie było. <laughs>
Teraz też nikogo nie będzie. Oni jak zwykle podchodzą. Może być najwyżej jeden.
Leży jeden? Uważaj. Uważaj na plecy. Plantuj pakę i uważaj na plecy. Ja będę uważał na plecy.
Nie, nie ma pleców, jest u nas, u nas, u nas, u nas, u nas, u nas. Kurwa.
Dobra, myślałem, że ten, za pakę tamtego Mołotowa. No.
Ja jeszcze myślałem, że on przyjdzie od strony smoka, dlatego rzuciłem tak ten...
Ale szybko. Tak, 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 ja też. Ja chciałem już Mołotowa rzucać.
To znaczy nie, że rzuciłem, tylko ten, dlatego poszedłem z tej strony plantować. Myślałem, że pójdzie na stronę smoka.
Ale teraz... Duży drzwi. No nie, ja Negev, Negev, Negev. Tutaj poczekaj. Będą... Brawo. Drugi też będzie podchodził.
Albo i nie.
To jest drużyna rusherów, nie zapominaj. O! Po lewo musisz teraz zobaczyć. I bum. No mówię, że będą podchodzić. To jest drużyna rusherów.
Lata praktyki C S, Nexon Zombie, Zula Europę, później jest C S G O, dodawają, wiesz,
Pamiętaj, lata praktyki. Rush, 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 rush.
to wszystko teraz dodaje te, te piękne akcje.
Chodź dołem, chodź dołem.
<laughs> Oczywiście żartuję, nie? Zupełnie inna gra, zupełnie inna technika strzelania, zupełnie co innego.
Patrz, gdzie oni są.
Ale gdzieś tam to też pomaga.
Chyba drugi ma...
Wyłączyłem komendy przypadkowo. Chodź, chodź, chodź. Aha.
Aj, on ma dwadzieścia H P.
A ja sześć.
Yes, sześć H P. Tak. To jest drużyna rusherów, cały czas podchodzą w każdej rundzie. Tak, bo oni tak co chwilę. O, rzut Negev. Kurde, nie zdążyłem. Flesza rzuciłem mu na mordę. Może do prawego. Chciałem rzucić mu flesza, żeby wejść na niego.
Aha. Negewowcy się włączyli. Ja, ja idę dołem, pierdzielę to wszystko.
Ja idę do góry, czekam na tego. Idź dołem, idź dołem.
Mam nadzieję, że te najdy nie weszły mi tutaj, gdzie ja idę. Jeden leży.
Brawo.
Ostatni został. Nie wiem gdzie.
Drugi jest u mnie.
Na pewno.
Na pewno chyba mu smoka rzucił. Jest Negev gdzieś tutaj kampi.
U mnie, u mnie jest, u mnie jest, u mnie jest, u mnie jest, u mnie jest. La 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 la.
Właśnie w tym momencie zremisowaliśmy mecz. Przez Negeva. On już się skąpił.
No wiem.
O, fajnie. Wszystko poszło na marne.
To na marne.
Masz piętnaście sekund.
No nie! siedemdziesiąt jeden w trzech dostał. Jest tutaj. Tam jest. Skitrany.
Sweet.
No i gitara.
Ja nie lubię takich meczy normalnie.
Nie są. Właśnie takie mecze do ostatniej rundy są akurat spoko.
Najwyższy procent strzałów w głowę. To mnie pocieszyli.
No widzisz. Miałem siedem strzałów sześćdziesiąt pięć.
Dobra, słuchajcie, jeżeli wam się podobało i chcecie więcej gierek, to obowiązkowo chcemy widzieć dużo łapek w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy. Klikajcie ten przycisk do subskrypcji, <laughs> bo to ważne. Dzwonek, żeby nie przegapić żadnego materiału. No i na razie, cześć.
Dobra.